Witam Was, ja jestem Megamaniak. Witam w kolejnym odcinku Terrarii, odcinku piątym. I będziemy sobie jak zawsze grali na singleplayer Megakoksem. Czytuje się nam, na czym ostatnio skończyliśmy. Chyba byłem po Cobblestone'ach, już nie pamiętam. Aha, chciałem zapowiedzieć, że GTA San Andreas będzie. Tylko wtedy, jeżeli zobaczę waszą aktywność na moim YouTube, moim kanale. Jeżeli dojdzie do 25 do 2 dni, 25 wyświetleń Minecrafta odcinka pierwszego, wtedy będzie na pewno MTA. Dlaczego mnie to zawsze respi? Przepraszam za to. Kobla mamy, możemy się rozkopywać. Ta góra jest strasznie duża. Mogę w niej sobie zrobić domek. I to nie domek, wielki domek. Gigantyczny jest. Nie. Dobra. To tak zrobimy, bo nie lubię, jak ta ziemia się tak rozrasta. O. Może być, ale zapewne zaraz się tak rozrośnie znowu. Specjalnie robiąc mi na złość. Niestety okrutny jest ten świat. Mamy kolejnego silvera. Pilnujemy sobie czasu. Sobie dam tu. Też tu. To co niepotrzebne to odkładamy. Aha, właśnie miałem budować. Przepraszam też za to. Nie wiem, czy to będzie widać w filmiku. Ale zapewne tak. Aha, otóż to zrobiłem już na YouTube sobie stronkę megamaniak.pl i możecie mnie tam znaleźć. Może piszcie, chyba się da pisać, nie ogarniam jeszcze tej strony, ale chyba się da. <clears throat> Kopiemy, kopiemy. Wiem, cały czas to samo, nie możecie się doczekać, kiedy będą cave'y. Doczekacie się niedługo. Dobra, guma. Co mamy godzinę? 23:50 dochodzi. Idę spać, bo jutro wielki dzień. Sobota. Dzień, w którym będę kręcił filmiki bez końca. Będzie Minecraft. O, jeżeli się właśnie uda z tymi 25 wyświetleniami, to jeszcze dojdzie MTA, zrobię z 3 odcinki Minecrafta, jak nie więcej, i też 3 Terrarii będę wrzucał jak szalony. Sorry, że jestem taki sobie smak, taki przymolony, ale jestem trochę słaby po dzisiejszym dniu w szkole. Wiecie co? Przystopuję na chwilę filmik i wrócę do was, jak skończę już robić z tym gównem, ok? Dobra, zaraz wracam. Jestem z powrotem, zabrakło mi materiałów. Tyle zrobiłem z tego, co miałem. <clears throat> Jutro poświęcę cały dzień na zbieranie materiałów. Zrobię to poza odcinkiem, będę szukał cobblestone'a, drewna, to co będzie potrzebne. Pozabijam potworki, żeby był już gold, skrzynki porobię, ogarnę tutaj to wszystko, żeby to nie było na odcinku, żebym tego tak nie robił, przeciągam, to cały czas takie to nudne jest. Wam się to też pewnie nie za bardzo podoba. Dobra, czyli gnoju wpuszczamy, tak? O fuck, zlagowało mi. O fucking shit. Dobra, dodajcie frajerzy. Dedaj, dedaj, dedaj. Dead body. Dobra, won stupid zombie. No nie, jeszcze dwóch. Podobno tu jest damage dodany. O nie, no skąd on się tam wziął? Pamięć siusiakiem. No go home. Potrzebuję tej gwiazdy. Fuck you, stupid.
<clears throat> Nie! Deadly mnie! Jaki niefart, no żal. Oni mnie widzą, jak już się respię? Dobra, zdupczaj zombie. Patrzcie tu gnoje. W tym odcinku, sorry, pokazałem wam trochę faila. A jak walczyć z zombiakami w Terrarii. No. Już powoli się przyzwyczaiłem do tego wszystkiego. Wstaje dzień. Mam gwiazdkę. Chyba ją wyrzucimy. Nie. Jestem głupi. Zaraz znikła. Okej. Jeszcze takie mamy. Jak ostatnio zauważyliście, dirt jest bardzo przydatny. Więc pamiętajcie o nim. Nigdy nie zapominajcie. Dobra, powalczymy sobie ze slime'ami, bo nie ma z kim się bić. Fuck you, slime. To żela pozdobywamy. Terrarię powinno się nagrywać, jak się walczy z jakimiś bossami, lecz ja chcę sobie tutaj nagrać swój single player, jak gram, chcę pokazać, co potrafię. Niestety nie mam co nakręcać na tym komputerze, on jest trochę słaby i zbieram na nowy sprzęt. Jak go zbieram, na pewno będą jakieś lepsze gry. Będzie GTA 5, porządny komputer kupię w końcu. Teraz się przejdziemy gdzieś do Cobblestone'a. Cobblestone. Yeah. Albo i nie. Dobra. Jeszcze slime'a dobijemy. Oh, fuck you, stupid slime. Bo już powoli nas czas też goni. W następnym odcinku postaram się znaleźć jakiś cave system. No won, królik tępy. Tak zrobimy. Tak sobie. Tak, tak. Oh no, my dirt is going shit. Dobra. Okej. Więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Jeżeli się podobało, dawajcie także lajki. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Żegnam się z wami. Pa, pa.